Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować komiks Kąpielisko, Przypływisko od wydawnictwa Timof. Premiera tego komiksu miała miejsce gdzieś na przełomie lutego i marca 2024 roku. Jak widzicie, komiks został wydany w twardej oprawie w formacie mniej więcej B5. Liczy sobie 224 strony i cenę okładkową 99 zł. Za druk i oprawę odpowiadają białostockie zakłady graficzne. Miejsce akcji to Badalona, przedmieścia Barcelony, lata 90. XX wieku. W związku z zanieczyszczeniem lokalnych plaż, jak grzyby po deszczu, powstają banos, tytułowe kąpieliska. W takim właśnie miejscu dorasta i wychowuje się autor komiksu Isaac. Tutaj chciałbym Wam zaprezentować stopkę, bo myślę, że to, co jest istotne dla tego tytułu, to fakt, że został on wydany we wsparciu Instytut Ramon Llull, czyli Instytutu promującego język i kulturę katalońską na świecie. Katalonia jest autonomiczną wspólnotą Hiszpanii, a w takim szerszym znaczeniu to region geograficzny, czyli część tego kraju. Za tłumaczenie odpowiada Jakub Jankowski i mówię Wam to wszystko dlatego, że w komiksie będzie wiele dialogów, wiele takich kwestii, które mają specyficzny zapis i liternictwo. Moim zdaniem ma to jednoznacznie wskazywać na szczególny charakter tego regionu, gdzie właśnie toczy się akcja komiksu. Także jest to dosyć istotne. No i właśnie ta współpraca, to wsparcie Instytutu Ramon Llull też jest tu najprawdopodobniej z tego powodu. Zatem historia rozgrywa się na Riwierze Hiszpańskiej, miejscu atrakcyjnym dla turystów. Myślę, że każdy, kto kiedykolwiek był na wczasach za granicą, obierał za jeden z kierunków Hiszpanię. Nasz główny bohater, autor zarazem, mieszka w takim właśnie przybytku jak Banos. Na początku możemy zapoznać się z tym, jak taki obiekt wyglądał. Składał się oczywiście z kompleksu basenowego, części restauracyjno-barowej oraz zaplecza socjalnego, przebieralni, toalet itd. Wszystko to ma znaczenie, bo w trakcie czytania komiksu poznamy pewne przejaskrawione obrazy widziane oczami dziecka, które w dosyć groteskowy sposób zapamiętało te mury, cztery ściany swojej wczesnej młodości, w których dorastało.
I już na wstępie możemy zobaczyć, że chłopca, jak i resztę rodziny łączą szczególne przywiązania do tego miejsca. Będzie to bardzo istotne dla dalszego rozwoju tej opowieści, a jej zwieńczeniem będzie finał komiksu. I tak stopniowo będziemy poznawali kolejnych członków rodziny Izaaka oraz przydzielone im role, ponieważ reprezentują oni bardzo klasyczny model rodziny, w którym ojciec jest jej głową, stoi na straży porządku, bezpieczeństwa, w oczach swojego syna urasta wręcz do roli bohatera. W wolnych chwilach zajmuje się rąbaniem drzewa i jakimiś drobnymi pracami warsztatowymi. Matka natomiast rządzi w kuchni, dba o domowe finanse. Jest w ciągłym ogniu walki pomiędzy gotowaniem, wydawaniem posiłków, pomiędzy personelem pracowniczym i zaopatrzeniem. Ale ma też swoje sekrety i ciekawą przeszłość, którą poznamy w kilku retrospekcjach. Rodzeństwo Izaaka też ma co robić. Dorosłe już siostry są kelnerkami, mają również swoje miłosne perypetie, a starszy brat zaraża chłopca miłością do ilustracji i tworzenia własnych historii komiksowych. Cała rodzina tworzy bardzo różnorodny, ale spójny obrazek obyczajowego oblicza hiszpańskiej prowincji. Czuć w tym komiksie ogromną nostalgię, rodzinne wartości, przywiązanie i oddanie. Oczywiście nie zabraknie szeregu pobocznych postaci, które tworzą ciekawe tło dla tej historii. Stali bywalcy grający w domino, czarnoskóry sprzedawca świecidełek na plaży, czy starsza pani, która w uroczy sposób wyraża się o pewnym mężczyźnie jako bezwstydniku. Zresztą przekonacie się sami, jeśli postanowicie sięgnąć po ten komiks. Historia nabiera rumieńców, gdy okazuje się, że rodzinny biznes przestał być tak dochodowy jak dawniej i zaczynają się finansowe problemy. Wówczas akcja z lekko przaśnego, takiego naturalnego, rodzinnego humoru przekształca się w zawierającą nutkę dramatyzmu gorzki obraz przyszłych zmian, na które rodzina ewidentnie nie była przygotowana.
Podsumowując, co ja myślę o tym tytule. Jest to bardzo interesująca mieszanka humoru, dramatu obyczajowego, osadzonego w kulturze katalońskiej, obrazująca prozę życia lokalnych mieszkańców, ich problemy, relacje, przywiązania. Całość świetnie zilustrowana, przyjemną dla oka kreską pełną koloru i wyobraźni autora. Znalazło się tutaj również miejsce na fotografię z rodzinnego albumu. To pozwala w jakiś tam sposób zauważyć różnicę pomiędzy tym, jak bohater widział i przeniósł na karty rysunku swoją rodzinę oraz to, jak te postacie wyglądały w rzeczywistości. I ode mnie to wszystko w tym filmie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam również do innych moich materiałów i do usłyszenia w przyszłości. Trzymajcie się, na razie, cześć!